Hej, hej, siemano, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i zapraszam Was na update'ik mojego zbiorniczka 300 litrów, wersja druga. Słuchajcie, mija kolejny tydzień działalności baniaka. Przez ten czas no co nieco się tutaj podziało. Nawet, że tak powiem, bardzo się podziało trochę w tym baniaczku. Zaraz wszystko Wam powiem, wytłumaczę, o co chodzi. Takie małe sprostowanie do poprzedniego odcinka. Mówiłem Wam, że po przeliczeniu wartości netto zbiornika mi tam wyszło 230 coś tam litrów. No teraz jestem mądrzejszy, <laughs> odjąłem szyby, wyszło 220 chyba przecinek 8 litra. No i co się jeszcze okazało, że warto by było do tej wody doliczyć również wodę, która topi się w podłożu. W załączeniu, w opisie filmu macie link do posta Qualdropa, który jest na Facebooku, na ich profilu facebookowym. Tam możecie sobie zobaczyć, jak oni to policzyli. I wyszło im mniej więcej, że około 425 gramów wody mieści się w litrze podłoża Master Soil. Także tak to mniej więcej wychodzi. Uwzględniając te wszystkie obliczenia, u mnie tutaj w moim baniaczku wyszło mi, że mój baniak ma 245 litrów wody netto. Czyli tyle będzie nam potrzebne, aby tutaj, że tak powiem, zapanować nad nawożeniem w tym baniaczku. Zapanować celowo użyłem tej formy właśnie, aby Wam wytłumaczyć, o co chodzi, bo tutaj jest nad czym panować. By the way, Adamski, tutaj proszę bardzo, pewnie o to Ci chodziło roślinki. To jest Ludwigia Pantanal, która rośnie tutaj sobie nawet, powiedziałbym, zdumiewająco fajnie i przyzwoicie w tym zbiorniczku. Tak, jeszcze w woli ścisłości. Tutaj, jak sobie zobaczycie, Nessea Golden, przepiękne odrosty na stożkach wzrostu. Zobaczcie sobie zupełnie inny kolor niż to, co reszta roślinki. I na przykład Pogostemon Kimberly, tutaj właśnie, gdzie molinezje przepłynęły, troszeczkę odzoomuję. Gdyby ta roślinka cała się wybarwiła tak, jak się teraz ta główka wybarwia, to po prostu byłby fenomen. Także tyle tutaj w gestii sprostowania. Także liczymy sobie nawożenie 245 litrów. I jak wspomniałem, w załączniku w opisie filmu macie link do postu Qualdropa, jak oni to sobie zmierzyli, że tyle i tyle wody mieści się właśnie w ich podłożu.
Dobra, wracając tutaj teraz do mojego zbiorniczka. Pewnie możecie zauważyć na pierwszy rzut oka, że roślinki są takie jakby częściowo fajne, częściowo mniej fajne. No i to tutaj, że tak powiem, ma bezpośredni związek z tym, co się działo przez ostatni tydzień w moim baniaku. Wspominałem Wam, że miałem straszne problemy z utrzymaniem odpowiedniego pH wody w tym baniaczku. Myślałem, że popsuła się elektroda, że złe miałem płyny kalibracyjne i tak dalej. No i chciałbym Wam teraz tutaj pokrótce powiedzieć, co to było, jak to wyszło i dlaczego roślinki wyglądają tak, a nie inaczej w tym momencie. Chociażby tutaj Tonina Tocantinis, jak widzicie, od połowy w dół zagloniona, właściwie dolne partie tej roślinki. Tu troszeczkę dostała. Jeżeli sobie spojrzycie teraz tutaj na rejneki, góra, przepiękne odrosty, dół taki jak widzicie. No i co to się tutaj podziało? Już tutaj prorocze słowa Aquaplantsa. Fajnie, fajnie, masz wszystko, a za tydzień wybuch glonów. No powiem Ci, kolego, że wybuchu glonów nie było, aczkolwiek coś tutaj się co nieco popsuło. No i już Wam śpieszę z wyjaśnieniem, co tu się działo. Zacznijmy może od tego nieszczęsnego pH. Powiem Wam tak. Podczas podmiany wody, jak już miałem wszystko zrobione, niestety swój żywot straciła moja stara elektroda do mierzenia pH. Po prostu tą kuleczką niechcący odwróciłem się, pociągnąłem za kabelek, a ona znalazła bliskie spotkanie trzeciego stopnia z podłogą i tyle było po prostu elektrody widać. Także musiałem się zaopatrzyć bardzo szybko w nową elektrodę, która by mi pozwoliła tutaj na odpowiedni pomiar pH. No i jak ta nowa elektroda do mnie dojechała, oczywiście bardzo szybko ją skalibrowałem, wrzuciłem do zbiornika i patrzę, a tu pH na łeb, na szyję. Z 5,6 na 5,0, z 5,6 na 4,9. I o co chodzi? Kurde, w ogóle CO2 całkowicie odcięte. Nic mi tu nie chciało pompować. Ja tam szybko jakieś konsultacje, szukanie tutaj jakiejś drogi, że tak powiem, wyjścia z tej sytuacji. No bo 5,0 to trochę już niskie pH, przepraszam Wam powiem, przy KH 0 praktycznie, także to pH sobie skakało w tom i z powrotem o pół stopnia do góry, o pół stopnia. Tak, o pół stopnia, dobrze mówię, o pół stopnia w tom i z powrotem, od 5,5 do 5,0, do 4,9 i tak dalej. CO2 cały czas odcięte, roślinki już powoli zaczęły dostawać po kicie przy takim niskim pH.
No i generalnie wszystko, że tak powiem, się zatrzymało, bo jak wiecie, bez CO2 przy dobrym oświetleniu, co prawda tego oświetlenia nie było za dużo, no ale jednak bez CO2, no to troszeczkę wszystko zaczęło siadać. I dlatego widzicie też tutaj skutek tego siadania. Któregoś tam dnia, nie wiem czy w granicach 18 chyba, zauważyłem pierwszy taki porządny wyrzut pyłu zielonego na szybach i to jest właśnie efekt tego pyłu, te dolne partie roślinek. Czyli te dolne partie roślin zostały właśnie zaatakowane przez ten pył, przez te zielenice, które mi wyrzuciło mniej więcej coś koło środy zeszłego tygodnia. Ja w piątek, w sobotę robiłem 60-litrową podmiankę wody. No i co się stało? Wracając teraz do tego pH. Pierwsze co zrobiłem, to podbiłem sobie KH, żeby to KH nie wynosiło między tam 0 a 0,5, tylko żeby miało przynajmniej 1, a w najlepszym wypadku 2. Oczywiście nie mogłem tego podbić tak mocno KH Builderem, ponieważ bym sobie strzelił w kolano i wrzucił niewyobrażalne ilości potasu do zbiornika. Ograniczyłem się na KH Builderze tylko do podniesienia o 1 stopień, więc tego potasu wpadło około 18 albo 19 mg na litr. No i to już było dużo, ponieważ to lałem dwa razy z rzędu i ten potas sobie został w tej wodzie. Oczywiście KH skoczyło, troszeczkę pH wtedy się podniosło do góry, ale od tego troszeczkę, czyli na 5,3, po załączeniu CO2 oczywiście bardzo szybko znowu zleciało na 5,0, 4,9, więc wiedziałem, że to już nie jest problem tylko w KH. Zacząłem szukać dalej, po czym okazało się, że przy robieniu właśnie tej podmianki w sobotę zauważyłem, że GH mam strasznie niskie. Mimo tego, że jako drugą, że tak powiem, opcję podwyższenia pH zacząłem lać wodę w ilości około 5 litrów dziennie, wodę kranową. Po prostu takie robiłem sobie podmianki, 5 litrów wyciągałem, 5 litrów lałem i to pH szło sobie znowu na 5,6, ale po krótkim czasie, jak CO2 chodziło, zaraz znowu spadało mocno na 5,2, 5,1, 5,0. Także takie były skoki, takie były wahania. Zrobiłem sobie więc testy i wyszło mi, że przed podmianą, którą robiłem w sobotę, GH, czyli twardość ogólna wody, wynosiła 4,9. Test na GH robiłem sobie testem JBL-a i tam wyszło 5 i 4,9 wyszło mi z obliczeń CAMG testem z Oleku. Także tu akurat te dwa testy mi potwierdziły, że to GH jest na 5. No GH 5 to już jest super czysta, klarowna woda, bardzo miękka, praktycznie elektroda pH, która mierzy stale, podaje nam wynik pH wody, ma ogromny problem, żeby w tak miękkiej, delikatnej wodzie po prostu to pH zmierzyć, dlatego że tam no, nie ma takiej przewodności ta woda. De facto ona miała w granicach chyba 200 mikrosiewertów, z tego co pamiętam, może nawet ciutkę mniej. Więc ta przewodność wody była no, praktycznie bardzo niska, a jak sobie włożycie elektrodę do buforów, no to one tam oczywiście tą przewodność mają kosmiczną i te elektrody dlatego też szybko się kalibrują. Też tu właśnie był problem z tym, czy mój płyn do kalibracji jest odpowiedni, dlatego od razu też kupiłem sobie drugi i kupiłem jeszcze jeden dodatkowy indykator, ponieważ już dysponowałem wcześniej indykatorem JBL-a. Na stały pomiar CO2 kupiłem sobie jeszcze dodatkowo indykator na kalibrację przy KH4 na 30 mg na litr CO2, czyli 30 ppm i jak widzicie na chwilę obecną jest jasnozielony, czyli wszystko pięknie, tyle co powinno być. pH 5,5, więc to mnie satysfakcjonuje. No ale wracając tutaj dalej do historii, wyszło mi, że to GH jest w granicach 5, czyli bardzo, bardzo niskie. Też szczególnie rotale zaczęły bardzo kiepsko na to reagować. No więc już była prosta decyzja, przy podmiance musimy podnieść znacząco to GH. I ja mineralizując te 60 litrów wody, które tutaj podmieniałem, już nie pamiętam, czy GH chyba sobie ustawiłem w mineralizacji na 7,3 albo 7,5, nie wiem, już teraz nie pamiętam dokładnie, bo to liczyłem z kalkulatora. Więc na tyle sobie ustaliłem to GH, że po wymieszaniu z tą wodą, która już miała to GH5 w moim akwarium, I dolaniu jeszcze 10 litrów wody kranowej wyszło mi ostatecznie twardość ogólna wody w tym zbiorniczku na poziomie 6, między 6 a 7. O, między 6 a 7, bo robiłem 2 czy 3 razy podejście do testu, żeby skontrolować. Raz wychodziło 6, raz wychodziło 7 kropelek, więc przyjmijmy, że 6,5. I przy tym GH wynoszącym 6,5 momentalnie pH ustabilizowało się na poziomie 5,7. Oczywiście 10 litrów wody kranowej jeszcze poszło, więc to 5,7 było stałe. Elektrozawór się otworzył, no i zaczęło od soboty bombać ostro dwutlenkiem węgla do tego baniaka. Jeszcze zanim będę dalej kontynuował, tylko Wam powiem, że mierząc azot było go ponad 25 ppm, potasu było 25 ppm, PO4 było, z tego co pamiętam, było gdzieś w granicach 0, 0,25, 0,3. No i to wszystko Ca40, oczywiście magnez w granicach tam 8-9. Tak to się kształtowało. Co zauważyłem jeszcze przed tą podmianką, oprócz tego pyłu, który zaczął mi atakować właśnie te roślinki tutaj od dołu, wystąpiły potężne braki żelaza. Zdziwiłem się troszeczkę, że tego żelaza właśnie zabrakło w zbiorniczku. Natomiast było to widać od razu po Staurogyne repens, która zaczęła dostawać zielonych listków blaknących, no i przede wszystkim toniny. Toniny bardzo mocno dostały, że tak powiem, brzydko po kicie. I w szczególności gigant, możecie jeszcze to odbarwienie zobaczyć, końcówki listeczków żółte się zaczęły robić i to ewidentnie już tutaj wskazywało mi na to, że coś nie tak się dzieje. Listki przezroczyste zaczęły się robić, szczególnie tutaj na Tocantinis to widać, Tocantinis, Boże, muszę sprawdzić tę nazwę, ją w końcu się oduczyć tej złej wypowiedzi, tylko prawidłową. To doskonale tutaj widać. Także roślinki zaczęły tracić swój kolor, liście przezroczyste, żółknąć i przezroczyste, no to już ewidentnie braki żelaza. Więc jak tylko ustawiłem sobie przy podmianie to GH na 6,5 i pH stabilne przy stałym podawaniu CO2 na 5,5, zacząłem podawać 2,45 ml żelaza co dzień. Od soboty podaję. Dzisiaj mamy poniedziałek. Zobaczcie sobie te wszystkie listki, które są tutaj chociażby na Reineki Mini. Wszystkie zabarwione na pomarańczowo listki od Anagolidei. Zobaczcie sobie Rotale Orange Juice, zobaczcie sobie Ludwigię Ovalis Pink, Amanię Senegalensis, która wreszcie z takiej, jak widzicie u spodu, zaczęła dostawać przepiękne, kolorowe końcówki, nawet ta sadzonka lepiej wygląda. No Pantanal akurat jest poza konkurencją, bo tutaj jej się specjalnie nic nie działo i tfu, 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 na razie dobrze rośnie, ale to, co Wam mówiłem wcześniej, ruszyły toniny, ruszyła rotala, no jak ona ma, kurczę, Araguaia, Mexicana Araguaia, ruszył mi też Kimberly, ruszyła Nessea Gold, to zresztą od razu widać tutaj po tych, zobaczcie sobie, teraz w tym momencie to ona wygląda właśnie jak taka zapalona żarówka, czyli w środku bardzo jasna, im dalej na brzeg to troszeczkę ciemniejsze te listki, ale zdecydowanie widać te stożki wzrostu już są zdrowe, piękne. Bacopa Salzmani, SP Araguaia, też zobaczcie, jaki kolor zaraz dostała. Zobaczcie też na toninę Lago, Sygonanthus Lago Grande, też od razu widać po stożkach wzrostu. No i najważniejsza tutaj roślinka Eriosateceum, zobaczcie, ona praktycznie była cała wypalona, a zobaczcie, w jaki sposób ona tutaj na zielono zaczęła mi bardzo ładnie odrastać i od razu widać, że ta roślina wraca do żywych. To samo jeżeli chodzi tutaj o Ludwigię Peruensis. Zobaczcie sobie też już tutaj zaczęła od razu dostawać innego koloru. No i oczywiście Ludwigia Mini Esperet, to tego to już nawet nie będę tłumaczył Wam, bo ta roślina rośnie przepięknie. Akurat w tym baniaku wybarwia mi się na krwisto-czerwony, bardzo fajny kolor. W poprzedniej wersji ta sama roślinka, bo ona została przeniesiona z Tropicka tutaj, wybarwiała się na taki ciemne bordo i listki miała takie bardziej sztywne, a ta ma bardzo delikatne listki i kolor krwisto-czerwony, także jak widzicie, ta sama roślina w dwóch różnych baniakach kompletnie inaczej rośnie. Także tak to tutaj się, moi drodzy, podziało w tym baniaczku. Na 200% jestem przekonany, że problemy z roślinami wynikły właśnie z blokady, która powstała właśnie przez to, że raz, że niskie pH, ale bardziej kluczową rolę miało tutaj to, że nie podawałem dwutlenku węgla, ponieważ on był cały czas odcinany. No a jak nie podajemy dwutlenku węgla, no to wiecie, co się dzieje. Kumuluje się azot, kumuluje się fosfor, kumuluje się po prostu wszystko w wodzie. Przez to też był ten wyrzut pyłu na szybie.
I jak tylko to CO2 ruszyło, jak dodałem żelaza, wiadomo, żelazo jeszcze bardziej aktywizuje tutaj te wszystkie przemiany w roślinach. No ale przede wszystkim CO2, no to od razu widać, że z powrotem życie wróciło do tego baniaka, życie wróciło do roślinek, co mnie bardzo cieszy. Także pierwsze koty za płoty, pyłu specjalnie od soboty, czyli od podmianki. Dzisiaj mamy poniedziałek, cała sobota, cała niedziela, cały praktycznie poniedziałek. Szyby czyściutkie. Nie ma praktycznie nigdzie pyłu, także to, że podaję żelazo, kompletnie nic tutaj w tym momencie nie zmienia, nie ma praktycznie pyłu, nie ma żadnego osadu. Myślę, że też powoli już się domyka cały ten cykl azotowy na nowych mediach, ponieważ w jednym z filterków wymieniłem moje dotychczasowe media na Prime i Hyperpore od QD, bo też dostałem w prezencie, więc po prostu sobie wymieniłem, dlaczegoż by nie. No i jak widać, to wszystko tutaj się już pomalutku zamyka. Widać też, zobaczcie, Ludwigia senegalensis Guinea, tutaj koło tej rasbory, też bardzo pięknie zaczyna odbijać pod Pantanalem. Mam nadzieję, że tutaj to wszystko będzie w miarę fajnie rosło. Nawet White po części osłabiona przez to, że tam dwie albo trzy główki zaczęły mi się zmieniać w kubę, więc musiałem je szybko ciachnąć, ale jak widzicie, też już odrosty idą bardzo fajne, także White też w końcu ruszyła z kopyta. No i miejmy nadzieję, że to wszystko mi się tutaj utrzyma, także Aquaplants, cieszę się, że nie do końca spełniła się Twoja przepowiednia. Oczywiście nie odbieram to jako złośliwy komentarz, brońcie Panie Boże, ale sami wiemy, jak to jest ze startem zbiorników i ja też Wam mówiłem wielokrotnie, że jeżeli start przegapimy, no to potem będziemy mieli problemy na całe funkcjonowanie zbiornika. Mi się w końcu udało ustabilizować pH właśnie poprzez zmienienie twardości ogólnej wody na GH 6,5, poprzez podniesienie KH do wartości 2 i w tym momencie całą noc 24 na H daje praktycznie CO2 i stężenie jest całe wynoszące 30 mg na litr. Przy pH stałym 5,5 ono nawet w nocy już mi niżej nie spada, także myślę, że tutaj te warunki pod tym względem są już teraz bardzo optymalne. Co do nawożenia NPK, jak wspomniałem, przy podmiance azotu było ponad 25 ppm, potasu było 25, fosforu było 0,3, więc na razie nie ma sensu jeszcze w to ingerować, aczkolwiek myślę, że już Może nawet pod koniec tego tygodnia, ewentualnie w czwartym tygodniu działalności baniaka, czyli za tydzień, powoli już będzie trzeba się przyglądnąć bardziej temu nawożeniu, ponieważ już widać ewidentnie chociażby po pilosie, chociażby po właśnie rotali Orange Juice, że tego azotu zaczyna być w miarę. Ja co prawda tego nie mierzę, ale widać po obserwacji roślin, jeżeli właśnie pilosa zaczyna nam się na taki pomarańczowo-czerwony wybarwiać, to tego azotu pewnie już z tych 25 będzie około 18, 16, może nawet już z 15. Testów nie robiłem jeszcze, zrobię pewnie sobie jutro na spokojnie. Także tak to wygląda na chwilę obecną. I jak będzie trzeba, to oczywiście NPK zaczniemy stosować na takiej zasadzie, że w pierwszej kolejności będziemy uzupełniać potas do 10 ppm przy podmianie. Jeżeli to oczywiście będzie potrzeba, bo na chwilę obecną jeszcze troszkę tego potasu jest w zapasie. Natomiast jeżeli chodzi o NO3 i PO4, to już Wam powiem w następnym odcinku, ponieważ to sobie będziemy jechać z kalkulatora też QD, z całą linię nawozową. W tym momencie mam z QD skompletowaną, więc dlaczego by nie korzystać z tego, skoro mam trochę tych nawozów w zapasie. Będę jechał po prostu z tego, co mamy. Także w tym momencie na tą chwilę jeszcze nie jedziemy, więc Wam nic nie powiem, a jak prawdopodobnie już w następnym filmiku zaczniemy NPK nawozić, to wtedy Wam przedstawię już konkretnie, jak będę nawoził przez kolejne tydzień, dwa, oczywiście jeżeli parametry wody się nie zmienią. No dobra, tyle w gestii tutaj informacji, co się podziało w moim baniaczku przez ostatni tydzień, także pamiętajcie przy starcie, jak Wam pH zaczyna świrować, to sprawdźcie sobie w pierwszej kolejności twardość ogólną wody, czyli GH, sprawdźcie sobie twardość węglanową, czyli KH, ustawcie to najlepiej sobie na bezpiecznie 6,5, 7 nawet GH i KH powyżej 1 i powinno Wam w tym momencie to pH się na tyle ustabilizować, że tak jak w moim przypadku tutaj 5,5 rano i wieczorem, gaz cały czas odkręcony, nic się nie zmienia, także ja jestem zadowolony. Po roślinach widać, że naprawdę wstają. Swoją drogą ciekawy będzie filmik po tygodniu zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda w porównaniu do tego, co jest teraz. Ok, dzięki Wam serdecznie w takim razie za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, suba. Pamiętajcie, żeby komentować, zadawać pytania, a my widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia, cześć!